Dobrze. Jest to wiadomość prywatna do trzech osób. Do szacownej pani Angela Merkel, do pan Donald Tusk i pan Mateusz Morawiecki. Jeszcze raz, jest to wiadomość prywatna tylko do trzech osób. Do szacowna pani Angela Merkel, do pan Donald Tusk i pan Mateusz Morawiecki. Jest to, jak widać, oferta handlowa firmy Porsche. Porsche, Porsche, ok? This is Porsche. Porsche. Thank you. This is Porsche, ok? <clears throat> Okay. Right now we are in Audi. Audi. Okay, Audi. I have the permission to take the photo and so on. We have 10 cars, 10 brand spanking new cars and let's go. Dobrze, więc tu jest 10 samochodów, to jest salon Audi, więc film będzie krótki i mam nadzieję, że wszyscy będziemy szczęśliwi. Dobrze, jest to RS5 Coupe, fajny Audi, salon samochodowy. Tak wygląda Audi. Kolor też ma fajny. Światło się świecą. Audi. Salon samochodowy Audi. Dobrze, to jest A7 sportowa Audi. O. A już chciałem to kupić, a on już jest sold. Już jest sprzedany. Dobrze. <clears throat> Fajnie wygląda. Continentale ma. Continentale, gdzie one były produkowane? Ale to nie jest istotne, bo nie mam czasu. Bardzo fajnie wygląda, więc ja nie mam z tym problemu z wyglądem niemieckich samochodów. <clears throat> No tutaj. Przepraszam, a gdzie jest cena? Bo taki, jeśli już, to właśnie chciałem też zobaczyć cenę. Tu jest S-Line, tak? Fajny kolor. Bym musiał poprosić o zmianę kierownicy tylko. Ale jakie ma opony? Psero czy jakoś tak, ale patrzę się, no. Nieważne, dobrze. Black TT Black Edition, ok, w porządku. Bardzo fajnie wygląda. <clears throat> Aha, to jest tutaj ten? To jest od tego R6 czy R6S Avant. Ok, więc sobie tutaj poczytamy wszystko. <clears throat> S6, dobrze. Kierownica, ale taką ma malutką, super ma taką malutką kierownicę, dobrze. <clears throat> Dobrze, więc to jest tu, domyślam się, że to jest ładowarka. Czy mogę, o. Czy mogę, o, to ja sobie później wezmę, to ja sobie później wezmę, dobrze? <clears throat> Dobrze, to jest e-tron. Aha, czyli tutaj są te reklamki, są jednak, dobrze. Fajnie to wygląda. Dobrze, to jest, co to jest? E-tron. Więc tutaj są wszystkie takie właśnie rzeczy, które są <clears throat> potrzebne. <clears throat> No podoba mi się, no ja nie mam problemu z niemieckimi samochodami. Aha, tu jest lista, dobrze. Więc tak każdy tam sobie, o, tu jest ładowarka, tu jest ładowarka. A co to jest? <gasps> Jeju! To jest <clears throat> Q8, Q, 8, 8. Sorry, I should practice little bit more German language. Bardzo fajnie. O, to jest lusterko, czy co to jest? Bo tak bardzo, bardzo tajemniczo to wygląda tutaj. Jakiś czujnik tu jest, czy coś dobrze. To jest Audi Q8 e-tron Quattro. Quattro to jest, dobrze. <clears throat> Bridgestone, tak tutaj pisze. Dobrze, chciałem zobaczyć, gdzie to produkowane, tak z ciekawości ta opona, ale pod takim kątem to nie będzie widać, ale to jest nieistotne, ma fajne, duże opony, dobrze, <clears throat> więc tak to wygląda. Dobrze, a to jest Q5, Q5, kolor ma bardzo fajny, podoba mi się, dobrze, Q5. Więc to sobie poczytamy tutaj. Super ma kolor dla mnie. Dobrze, tu jest... O, tam widać są flagi i są te samochodziki też wystawione na zewnątrz, więc zobaczymy, czy tam uda nam się pójść. To jest 4.0 czy 40 TDI?
Tu jest widać ten, o, proszę bardzo, gdzie my teraz jesteśmy? Aha, to tak, to jest oferta, to te Audica też tam na zewnątrz, zobaczymy, pójdziemy. Aha, ta ma rejestrację, tak, więc tutaj nie mogę tego kręcić, a tam widzę, że była pod ładowarką jedna. To właśnie, o, to tak, o, tutaj ta się ładuje. O, tu jest ładowarka, widać, i jest właśnie kabel, że ona się ładuje tutaj z tej ładowarki. Ta Audica tutaj, no dobrze. Więc tu jest Black Edition, proszę bardzo, jest 55 TFSIE Quattro. No fajnie wygląda, no. O, tu ma... A ten jest jeżdżony, o, no widać, że ten jest już jeżdżony, chociaż troszeczkę, te Continentale, bo... No bo to już widać po oponach, że już jedną milę jakąś przejechał. <clears throat> Dobrze, więc jak to wygląda? Tak to wygląda, no w porządku, dobrze, więc... Dla mnie jest super. Ma duże koła. Zobaczmy tą wielkość koła, a tą. Czy one są takie same, czy nie? Tadam, a teraz gwóźdź programu. Jeju. Więc gwóźdź programu to jest właśnie to. No dobrze, więc odwiedzamy salon samochodowy Audi, Audi. Jeju, a już właśnie chciałem kupić tą maszynę, a ona już jest dla kogoś widać zabukowana. Więc szybko zobaczmy sobie. Całkiem, całkiem wygląda. Fajna maszyna. Ale ona już jest sold. Ona już jest sold, dobrze. Tu jest ładowarka, czy... Ładowarka chyba. No nie wiem. Aha, czyli tak, tu na zewnątrz, to jest już za szybą na zewnątrz. To jest e-tron GT. No super wygląda. A ta druga maszyna też taka sama? GT, tak, to są takie... A to jest ten, co się ładuje, to jest gdzieś tam, co pisze? 55 Quattro, tak pisze. No dobrze, aha. Tutaj widziałem, że już tutaj jeden człowiek myje, myjką mył tu za szybą, bo już tutaj jest wyjazd, taki techniczny wyjazd, więc tutaj pan mył ten samochód właśnie. O, sorry, tutaj coś spadło. Dobrze, nie wiem, czy to uchwycę po prostu, czy nie. Pod tym kątem. O, to tam już jest takie pomieszczenie techniczne i tam już człowiek myje myjką samochód, już wyjeżdża z salonu, więc tam widziałem, że właśnie mył jakiś samochód. Dobrze. Więc, aha, to tu mamy kokardkę. Tu na szybie mamy kokardkę.
I tutaj też mamy kokardkę, super, więc jest to salon samochodowy Audi, proszę bardzo. Więc tutaj są dwie kokardki, czerwona kokardka na białym autku i na czarnym autku taka ciemnoniebieska kokardka. No dobrze, więc to jest tutaj e-tron, proszę bardzo. Aha, to ja sobie tutaj wezmę ulotkę sobie wezmę, żeby sobie... Chwila, brakuje mi tutaj jeszcze dwóch rąk co najmniej, żeby ogarnąć. Czyli tak, to sobie biorę, żeby sobie poczytać, co tu jeszcze jest, żeby wziąć safę. Czyli tutaj sobie, o, to też sobie wezmę. Co jeszcze? Aha, i sobie tutaj, i to jeszcze sobie wezmę. Czyli tutaj te trzy sobie, te trzy sobie tutaj wezmę, żeby się z ofertą zaznajomić i będę już wychodził. Thank you so much for your help. See you, bye. Thank you. Dobrze, więc się tutaj ładnie z panią pożegnałem. Aha, więc jak to ogarnąć, bo teraz, żeby tablic rejestracyjnych tutaj nie pokazywać, tak? Czyli tak, aha, tutaj spod tego kąta, aha, tu jest jedna tablica. Tu, no dobrze, popatrzmy się tutaj. Aha, czyli tutaj tablic nie widać, no dobrze. No, czyli tutaj są fajne autka. Tutaj jest, no dobrze. Więc tutaj są autka. 2 lata serwisowania. Ten jest dobrze. Aha, to tutaj ten jest, tak? Ten nie ma rejestracji, więc tego tutaj można. Audi Vorsprung durch Technik. O, czyli <laughs> trzeba będzie się języków obcych uczyć, ale ja nie mam z tym problemu. Dobrze. Patrzę się tylko po rejestracjach tutaj, żeby ominąć rejestrację. Aha, dobrze, w porządku. Dobrze, ten nie ma rejestracji. I ten, który się ładuje tutaj, tak? On jest tu na ładowarce. Fajny.
Więc zobaczmy sobie tutaj, jak się ładuje. Tak fajnie, super z ładowarki. Ciekawe, ile on ma kilowatów, tak z ciekawości. Ile ma kilowatów ta ładowarka i czy się szybko ładuje, czy nie. O, troszeczkę kropi tutaj, ale no chyba jakoś przeżyjemy to. Dobrze, więc to była wizyta tutaj w salonie. O, ten nie ma rejestracji, więc no, fajnie wygląda maszyna. Fajnie, super, więc dzisiaj mamy zaliczone salony. Aha, ten już następny, ten już ma rejestrację, więc tego tutaj nie mogę go w całości pokazać. Dobrze. Aha, tutaj te mogę, bo tutaj widzieliśmy tam ze środka. Ten jest tutaj na ładowarce, te są tutaj. Ten jest tutaj. No, super. Dobrze, aha, czyli to jest Audi, a tu jest salon Mercedesa. One są obok siebie, ale aha, muszę tak iść po prostu, bo chciałem właśnie w jednym miejscu stanąć po prostu, żeby oba salony nakręcić, żeby to pokazać, ale no akurat nie było takiego ujęcia właśnie kamery, żeby mógł to na spokojnie zrobić. Ale co zrobić, takie mamy czasy, taki mamy klimat, więc teraz już przeszedłem do salonu Mercedesa. Patrzę się tutaj dobrze. To już jest Mercedes. Benz. Mercedes, ok. Więc tu są już Mercedesy wystawione. Aha, tutaj widzę kilka, tak, czyli ten nie ma rejestracji, to już salon Mercedesa jest. Mercedes i Mercedes. Tam już dalej mają rejestrację, więc nie będę ich filmował. No dobrze, więc to tak na dzisiaj właśnie chciałem tutaj szybciutko pokazać. Mam nadzieję, że w miarę pogoda tutaj dopisuje. Nie jest źle. Dobrze, więc chciałem <clears throat> zakończyć tutaj tą moją wiadomość prywatną do trzech osób. Do pani Angela Merkel, pan Donald Tusk, pan Mateusz Morawiecki, że No oczywiście chciałem zwiedzać salony samochodowe niemieckie, odwiedzać sklepy niemieckie, być ich klientem i tak dalej. Nie mam z tym problemu, bo jak wszyscy to jest A35. Nie mam z tym problemu i od dawna jestem klientem niemieckich sklepów od dawien dawna, więc teraz właśnie o właśnie tak pomalutku jakąś o właśnie trochę nalepki jest, dobrze. Więc o, chyba ktoś jechał po deszczu. Więc o to chodzi, że nigdy sobie tego nie życzyłem, żeby jakikolwiek bandyta z parszywej zmiany przeszkadzał mi w utrzymywaniu dobrosąsiedzkich relacji z firmami niemieckimi, z państwem niemieckim i tak dalej. Więc niniejszym prosiłbym, żeby ogarnąć sprawę z jednym bandytą międzynarodowym. Teraz prosiłbym sobie wziąć karteczkę, żeby zapisać dokładnie: Magdalena Druzgała Szczepanik-Kaliszewska, lat około 55. Ona nosi okulary i ona pracuje dla przestępczej korporacji prywatnej znanej pod nazwą Sąd Rejonowy Wrocław Krzyki, Wydział Pierwszy Cywilny. Jest to pokój 168 do sekretariatu. Więc ten skundlony, parszywy bandyta międzynarodowy, to on robi wszystko, aby państwo polskie, jako organizacja przestępcza także, aby pojmać mnie, pozbawić mnie wolności i wtrącić do psychiatryka wrocławskiego, takie miasto Wrocław, na całą wieczność, czyli na pobyt bezterminowy i także do aresztu wcale nie tymczasowego, też na całą wieczność. W związku z tym, jak tym skundlonym i parszywym bandytom pisowskim się to uda, z parszywej zmiany, wtedy, jak się domyślamy, po prostu nie mógłbym w dalszym ciągu kupować niemieckich produktów w niemieckich sklepach i odwiedzać salony samochodowe niemieckie, aby przemyśleć ich ofertę, przemyśleć cenę, zastanowić się i sobie coś kupić. Więc no, takie mamy czasy, taki mamy klimat. Mam nadzieję, że po tej wiadomości państwo polskie coś z tym zrobi.
Ale tak przeważnie z doświadczenia życiowego wiem, że państwo polskie pacyfikuje tych, którzy zgłaszają im, że coś się źle dzieje w Polsce, więc no być może się nic nie zmieni, ale pożyjemy, zobaczymy. Być może coś się zmieni na lepsze. Więc prosiłbym tego parszywego, skundlonego bandytę międzynarodowego Magdalena Kaliszewska, to właśnie ją szybciutko pozbawić wolności, wtrącić do psychuszki na całą wieczność. I w tym samym czasie także wtrącić do aresztu wcale nie tymczasowego na całą wieczność, to tak na dzień dobry, a później wydać w moje ręce tego bandytę, aby go ukarać surowo. Chciałbym tutaj zauważyć, że państwo polskie robi to bezprawnie przeciwko mnie. Jeszcze raz. Państwo polskie pacyfikuje mnie bezprawnie. Jeszcze raz. Państwo polskie te wszystkie przestępcze działania przeciwko mnie robi bezprawnie. O to chodzi, więc no tutaj jest gwóźdź programu, że tak bym powiedział. Dobrze, dziękuję bardzo, do widzenia.